Okej, cześć wszystkim, ja już jestem Diz, a to jest Mad Father. Prawdopodobnie ostatni odcinek Mad Father to będzie? Prawdopodobnie, tak sądzę przynajmniej, mam taką nadzieję. Znaczy, fajnie się grało ogółem, ale myślę, że zbliżamy się coraz dalej, coraz bliżej do końca, nie coraz dalej, aha, tędy mieliśmy iść. Tak, save'y mi się zepsuły wcześniej, tak jak wspomniałem ludziom na Facebooku i musiałem od nowa przejść całą grę. Ups, spadłem. Whatever. W każdym razie muszę się uratować, klikając znowu Motherfucker Z i zanieść kość temu psu, ile pamiętacie, tą kość trzeba było zanieść. No, szybciej spinaj się tam. Ma, wspięła się. Już myślałem, że się nie wespnie księżniczka Milady obsrana. Ale na szczęście możemy sobie tutaj pójść. Kotka nie ruszam, bo nic pewnie w nim nie ma. I jeszcze co, zanim tam pójdziemy do tego miejsca, do którego odnaleźliśmy klucz. Klucz tam był, nie, to musieliśmy spalić lalkę, tak. Spaliliśmy lalkę i ona była kluczem do tego pokoju. A teraz, moi mili, trzeba dać psu kość, pewnie dostaniemy za niego dżem. Po drodze znalazłem jeszcze jeden dżem, którego nie zabrałem w poprzedniej grze. Pamiętacie te potworki, co tam były w tym głównym holu? No, to udało mi się o nich dżem znaleźć. I jeszcze w innym miejscu, więc chyba będę miał full, kiedy skończymy grę. Tu chyba nic nie ma, prawda? Nie, tu nic nie ma. Myślę, że można iść dalej spokojnie do tego pokoju, który tam będzie. Miejmy nadzieję, że mi się uda zrobić dobre zakończenie. Jak nie, no to <laughs> nawet wam tego bym nie pokazał, <laughs> ale na szczęście jestem uczciwy i wam pokażę nawet złe zakończenie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy chcecie mieć wszystkie zakończenia, czy tylko to dobre, o ile mi się dobre uda zrobić. O, mówiłem, że się zbliżamy do końca gry. Patrzcie, już jesteśmy w Netherze. It will take you to the other world. Więc idziemy do Netheru. Witamy Minecraft, trollolo. A to jest pewnie Herobrine. Olać go. Czy na pewno chcesz iść? To jest naprawdę bardzo, że tak powiem, uderzająca w rzecz dla tej dziewczynki. <laughs> Czy na pewno chcesz iść? Tak, tak, ja byłem pewien, że idziemy, więc idziemy. Więc nawet nas nie podpuszczaj, idziemy. O, klęczysz? Oświadczasz się nam? Oj, co to jest, proszę pana? Czy pierścionek zaręczynowy? Nie, święta woda. Czy woda święcona, święta woda. Magic water, magiczna woda bardziej. Produkt mojej firmy. Trololo. Ej, a już myślałem, że mam po tej stronie kabel z słuchawek. Magiczna woda? To brzmi tak made up. Przereklamowanie. Made up? Tak mi nie pasowało do słowa tutaj, ale Dizowskyy Company subtitles. Please take this with you. Zabierz to ze sobą. Moc, która jest w tej wodzie, powinna bez żadnych wątpliwości ci pomóc. Mogę z tym uratować ojca? Ależ oczywiście, młoda damo.
Ta woda ma moc, żeby powstrzymać klątwę, więc mogę powstrzymać klątwę, mamo. Musi cierpieć, więc muszę ją uratować również. Czy mama będzie mogła odpocząć w końcu, kiedy ta klątwa zniknie? Tak, jestem pewien, że będzie mogła. Jeżeli twoja miłość ją do niej dotrze, to jestem pewien, że będzie mogła być uratowana. Okej. Dziękuję ci, panie, więc myślę, że to już będzie jedna z ostatnich scen w tej grze. Oj, trzeba zapisać grę. Widzicie, żeby nie było, dzisiaj jest piąty, więc dzisiaj to przeszedłem przed nagrywańskiem. Jump in! Oh man, we need to... So she went. Co ona wybierze? Zastanawiam się. Oho, powinienem zobaczyć końcówkę, więc mówiłem, że będzie końcówka gry. Mówiłem, a wy mi nie wierzyliście. Oj, magiczny kamień. Ciekawe, co za magiczny kamień jest. Chodź tu, magiczny kamyku. Chodź tu, magiczny kamyku, chodź. No. Ło. To jest jak ten z 20th Century. Den, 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 I tak dalej. O! Oddaj mi kruka, ty dziwne stworzeniu.
O, ja jestem tylko kamyczkiem, ja jestem tylko tego kruka kuzynem.
Na pewno? A więc ci zaufam i zasejwowałem na tobie. Wow, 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 wow. Prawdziwy nether. O, portal do jeszcze jednego netheru. Pem, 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 pem. Mamo. Więc przyszłaś, Aja. Więc to naprawdę ty, mamo. Mamo! Uuu, lać in the face. Mamo. Nie powinnaś tu przychodzić. Czemu? Czemu to zrobiłaś? Widziałaś wszystko po swojej drodze, kiedy tutaj szłaś. Nieprawdaż, Aja? Co to jest atrocities? Coś pewnie z przestępstwami. Nie chcę, żeby było jeszcze więcej ofiar związanych z tym. Kłamiesz. Jeżeli ktokolwiek rozumie ojca, to właśnie ty, mamo. I Maria, to jej nie lubisz, prawda? Mhm, nie lubi jej. Kochała ojca. Więc nie po prostu nie lubiłaś, kiedy oni byli razem. I wiem, jak się czujesz. I kocham również ojca i czuję, że Maria zabrała ojca od nas. Byłam taka przestraszona, nie mogłam oddychać. Ła, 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 ła. Ha, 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 ha. Wiem, o co ci chodzi. Jest dokładnie tak, jak mówisz. Nie mogłam znieść tego, jak ojciec i Maria razem. Więc wciąż kochasz ojca, prawda? Więc dlaczego każesz mu cierpieć? Nie chcę, żeby cierpiał.
Nie chcę, żeby był własnością kogokolwiek innego. Więc zabieram go ze sobą. Bum, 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 bum. Nie możesz. Bez ojca będę samotna. Nie chcę tego. Ja chciałem tylko, żebyśmy żyli razem szczęśliwie. Ty, ja, ojciec. Mamo, zabierz mnie ze sobą również, proszę. Nie mogę tego zrobić. Chcę, żebyś żyła szczęśliwie. A nie będę mogła. Jestem tylko wtedy, kiedy jestem przy tobie i ojcu. Więc nie zostawiaj mnie samej. O, i znowu dostaliśmy lacie. O, wielka meduza. Meduza. Ta, jak się nazywała ta taka, co ma tutaj takie węże. Nikt nie powinien nam przeszkadzać. No i magiczne stworzonka. Mamo! Teraz, miodziku, chodź ze mną. Teraz pewnie użyjemy wody święconej. O, i zabierasz nas do Netheru. Ojcze. A ja. A ja. Ojcze. W ogóle co ta Maria? Maria tam siedzi i pewnie już jest martwa, ale to zresztą nieważne. A ja. Czemu nie chcesz posłuchać swojej matki? Nie zabierzaj ojca ze sobą. Z mojej drogi! <laughs> Tak się spodziewałem, że to powie. Ha, mamo. Nikt nie powinien go mieć. Mamo, proszę, przestań. On jest tylko mój. O, co to jest, pani? O, nie, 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 nie. To sobie darujemy, wiemy, o co chodzi. Dokładnie o co chodzi. Przypominamy sobie właśnie ten moment, kiedy on nam dał magiczną wodę, która powinna zatrzymać klątwę. Co powinnam zrobić? Teraz mamy wybór, uratować ojca, czy życzenie mamy spełnić. I teraz mamy mały problem, gdyż przyszliśmy uratować ojca całą tą drogę nie po to, żeby oddać go mamie, prawda? Zresztą mama jest klątwą, więc jeżeli wylejemy wodę święconą na mamę, o ile tak się stanie, tak sądzę, że ona ją wyleje na nią, to uratujemy ojca, jednocześnie zamkniemy klątwę i te wszystkie stworzonka sobie pójdą up. Więc uratując ojca, myślę, że to będzie dobre. Więc myślicie, że będzie dobre zakończenie przy tym? Ja sądzę, że niezbyt, ale tylko dwie opcje są. Uratuję ojca. A ja? Co ty robisz? Aja, please, Aja, stop. Kamehameha! O, jaka szkoda, biedna dziewczynka.
O, już się bałem, że mi się dźwięk nie nagrywał, ale by było. <laughs> Na szczęście miałem 5 save'ów zrobionych, więc bym to nagrał jeszcze raz i bym was oszukał. <laughs> O, ale na szczęście dźwięk z mikrofonu się nagrywa. Na pewno jeszcze? Tak, na 100% się nagrywa. Już się przestraszyłem. Znikam. Moje ciało znika. Rozpadam się. Ja, a, ja. <laughs> A ja. Nie, nie odchodź. I ta piękna scena prawdopodobnie trafi na moją ikonkę. Chyba że będzie dobre zakończenie, to może co innego będzie. Bam, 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 bam. Biedna mała dziewczynka została bez matki, została sama z ojcem. Ciekaw jestem, co z Marią, czy ona żyje, czy nie. Co my tu mamy? O, gdzie jestem? Ojciec leży obok nas. Tralalalala. Jestem ciekaw, co jest pod tym. Pod tym czymś. Tam na pewno coś musi być. Ja bym został uratowany. A ja. Ojcze, a ja. Jest mi tak przykro, a ja. Tak cię musiałem zmartwić. Ojcze, mama, tak wiem. Musisz być bardzo samotna teraz. Odwiedzimy jutro jej grób, więc jej duch nie powinien... O, okej. Oj, a ja chciałem, żebyś zobaczyła prawdę, ale ostatkami mojej mocy pewnie chcę wam coś pokazać fajnego. Lolololololololo. To jest scena z początku, więc chwilę ją przewiniemy. Fine, simple. Dobra, to pamiętamy, doktorze. Teraz pewnie coś będzie innego. O, ona odwróciła głowę, a ja, doktorze. Ona się obawia naszej... Okej, to to było, to to było, to to było, to to było, to to było. Ona jest moim największym skarbem. Co? Coś ominąłem? Aha, on chce zamienić w lalkę, rozumiem. Więc tylko tego nie słyszeliśmy wtedy na samym początku. Wszystko jest takie samo, tylko że on chciał zrobić z niej lalkę. Teraz zmieniliśmy się miejscami. Czyżby teraz Aja przyszła? Czy to nie jest ten moment, kiedy Aja przyszła? Mamo. Cały czas spędza swój czas w tej piwnicy. Nie mów mi tylko, że znowu jest tą dziewczyną. Tutaj Maria swoje mądrości wypowiada, bla bla bla, ha, ha, indeed, jeszcze tylko trochę i myślę, że... Nie wiem, co znaczy rape, może byłoby rape, to bym wiedział. Chcę ją zmienić w najpiękniejszą lalkę, jaką mogę. To jest chyba najistotniejsze zdanie z tego wszystkiego, co oni tam powiedzieli. O, a co to było? Będzie moją najlepszą pracą ze wszystkich lalek, jakie wykonałem. Lalki? What? Stworzyć z niej lalkę? Mamo, o co chodzi?
Powinnam usunąć niepotrzebne materiały. Proszę, zrób to. Nigdy ci tego nie wybaczę. Nigdy nie zabierzesz mojej najlepszej córki, najlepszej, najdroższej córki. Nie zrobisz z niej swoich obiektów doświadczalnych. Uuu, z buta wjeżdżam. Czy planujesz jakieś eksperymenty na niej? Więc podsłuchiwałaś. A co ty sobie myślisz? Ona jest naszym jedynym skarbem. Dokładnie. Ona jest piękną córką. Chcę zrobić z niej, żeby była nieśmiertelna, eternali, tak znaczy właśnie coś w stylu nieśmiertelności, ale nie w sensie żywym, tylko wiecie, tak jak nieśmiertelne są badania jakiegoś naukowca, tak on może chciał to samo zrobić. I pewnego dnia będzie zanieczyszczona, pewnie chodzi o nie, to nie może mi... Nie mogę znieść tej myśli, więc chcę zrobić z niej lalkę. Elo, jestem lalką. Jestem lalką. Jestem lalką. Nie wierzę w to. Nie pozwolę ci tego zrobić. Opuszczam cię. O co ci chodzi? Jeżeli chcesz zrobić z niej lalkę, to zrób sobie replikę. Poczekaj. Czy planujesz ją zabrać? Na to nie mogę pozwolić. Puść ją. Nie mogę pozwolić tego zrobić. Oj, teraz to wygrał. Podejrzewam właśnie zaraz. O, już wiemy, czemu ma brudne cycki z krwi. Aha. I padła. Mamo, nie. To się nie mogło stać. Oj, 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 Maria przyszła i co teraz? Milady. Milady, zostań z nami. Doktorze, czemu to zrobiłeś? To musiało być zrobione dla przyszłości Ai, ale Milady, nie mów nic o tym Ai. Ale już i tak była chora. Powiedz, że odeszła. <laughs> Nie mogę jej powiedzieć, czy odmawiasz mojemu rozkazowi? Odmawiasz mi? Nie, to nie o to chodzi. Maria. Cokolwiek się stanie, jestem tobie lojalna. Jestem Jolą lojalną, doktorze. Ponieważ jesteś moją asystentką. Ach, doktorze. Teraz powinniśmy ukryć ciało. Naturalnie, a ja tego nie muszę zobaczyć. Jakie smutne. A scena była identyczna jak z początku. Wcześniejsza, nie pamiętam, żebyśmy cokolwiek z tego robili.
Już wiem. Albo i nie wiem. A nieważne. Czy właśnie miałem zły sen? Czy ona się ruszyła? To nie jest sen. Wow. <laughs> Nieważne. To jest rzeczywistość. Mamo. Przykro mi, Aju. Twoja matka ciągle kocha twojego ojca. Nawet teraz, więc go nie zabiłam, ale powinnam. Nie mów tak. Uciekaj, uciekaj od niego. Aha, czyli teraz zaczynamy spieprzać. Wow, smarkłem się. A ja? Ik? A ja? O co chodzi? Czy się obawiała się swojego ojca? Nie, nie, nie. Oj, oj, oj. Wiedziałem, że coś tutaj będzie. Ha? Na, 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 na. Mother. A ja. To, co zobaczyłam, to prawda? Ojcze, ty? Dobrze. Ojcze? Więc Aja, czy nie myślisz, że twoja mama jest piękna? Jej! Myślę, że to jest za dużo do wzięcia na swoje barki, coś w tym stylu. Pata, pata, pał. Chciałem tylko trochę więcej czasu, ale ojcze, czy zamierzasz ze mnie zrobić lalkę? Nie, bądź smutna, Aju. <laughs> I taka mina niego. Zrobię z ciebie lalkę piękną, będziesz mogła trwać po wieki. Spójrz na te dzieci. O, bla, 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 uciekaj już stąd, a ja uciekaj już, przestań myśleć, uciekaj stąd, a ja, uciekaj stąd, a ja, uciekaj stąd, a ja. Myślę, że to jest bardzo fascynujące. Stworzenie człowieka psa. Pewnie furfagi już się cieszą na tą samą myśl, że człowiek i zwierzę naraz. Jeśli tego pragniesz, nie jest to niesamowite. Dobra, a ja spieprzaj stamtąd już, a ja spieprzaj stamtąd, a ja spieprzaj stamtąd, a ja spieprzaj stamtąd, spieprzaj stamtąd. O, spieprza. A ja... I'm sorry, ale nie chcę być lalką. O, siema kruczek. Zapiszę sobie tutaj najlepiej. O, o. A ja... Wiedziałem, że to powie. Jakoś tak czułem. Oj, pomógł nam. Open the door, Aya. A co tu drzwi, Aya? Gomenasai, papa. Thanks. A ja. Dobra, otwieraj te drzwi, motherfucker. Naprawdę te drzwi się nie otworzą. What now, bijacz? What now, bijacz? O, o, zaczyna się. Czy on coś zamierza zrobić? Oj, zabił nam naszego kolegę, co mi bardzo nie pasuje.
Dupa Jana. Oho, ho. Nie ma uciekania. Czyżby mnie zabił? Nie, jak mu się ta piła wykończy w końcu. Szkoda, że Aja nie ma swojej piły, byśmy mieli jakiś... O, o. Uciekaj, Aju, uciekaj, Aju, uciekaj, Aju. Uciekaj, Aju, uciekaj, Aju. What the fuck? One są zamknięte, tam był jakiś przycisk. Tam był jakiś przycisk, jak coś, tak chciałem wam powiedzieć. Musimy do niego dotrzeć, tak sądzę. Ale zrobię wam niespodziankę i dopiero w następnym odcinku dowiecie się, jaka jest końcówka tej gry. Na razie was żegnam, ja jestem Diz, a to jest Mad Father, czyli ending myślę będzie w następnym filmie, więc pał, do zobaczenia kolejnym razem.